Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś zagramy sobie w Fortnite i jest ze mną Najmo.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i dziś sobie zagramy, jak mówiłem, w Fortnite'a Creativa. Jeśli przegram, to muszę zjeść 5 dużych pączków na kamerce. Natomiast jeśli wygram, to Najmo robi 10 pompek, wysyła mi filmik i ja wam później mówię, czy dostałem, czy nie.
Dokładnie.
Całość polega na tym, że gramy 3 konkurencje. Biosy, 1v1 i box fighty. Gramy do 3 winów i za każde 3 winy jest po prostu jeden punkt. Osoba, która po 3 konkurencjach będzie miała najwięcej punktów, to po prostu wygrywa. A więc jeśli filmik wam się spodoba, możecie zostawić łapeczkę w górę. Najmo, ile ma być łapek?
Ma być tutaj 10 łapek w górę.
Okej, czyli 10 łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem z widzami. Dodatkowo zachęcam was do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem i dołączania na mój serwer Discord, z którego właśnie wybieram widzów. Link macie w opisie, no a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, runda pierwsza, widzowie, się rozpoczyna, ja już tutaj zdecydowałem, gotowy?
Tak, gotowy.
3, 2, 1, gaz. Powodzonka.
Powodzonka nawzajem.
Dzięki, dzięki. Dobra widzowie, lecimy w górę. Spróbujemy się tutaj wykręcić na high ground. Jeszcze jak tak się kręcę, to od razu tylko powiem, że grapplera mamy 3 użycia. Spamujemy sobie ze Skara. No niestety aim mój jest tragiczny, nie grałem trochę ostatnio w Fortnite'a.
Nie, ja mogłem się trafić, nie trafiłem się.
Oj, skolapsowałem cię, no trudno się mówi. Spamujemy. Poleciałeś w dół?
A tego krążka nie używamy, rozumiem.
Nie, nie używamy krążków. Staramy się krążków nie używać.
Dobra. Dobra, dobra.
Widzę cię tu, siema. Najmo. Tutaj spamujemy sobie. Elegancko z góry. Łoj. Widzowie, małe komplikacje.
O, ja nie wiem, powiem szczerze, gdzie ty jesteś.
Tutaj się kręcimy w górę. Tutaj jestem, się kręcę.
Dobra, o, dobra, widzę się już.
Padłem, nieważne. 3 użycia grapplera. Okej, nie no, spadłem. Mogę...
O, ale trzy użycia w jednej rundzie, jak coś.
Dobra, mogę się dobra, czyli muszę jakoś wejść na górę.
Tak. Dokładnie.
Nie no, widzowie, jest źle, jest tragicznie. Że tak to ujmę.
Bo nie wiem, czy dam radę cię trafić, powiem szczerze.
Dobra, widzowie, mam go. Daszek mu dałem, spamujemy. I'm tragiczny. Spamujemy. Dostał.
Też. <laughs>
Ale ja też, dokładnie. O kurde, chłopek ogarnia.
Aj.
Nie trafiłem. Dostał kraka. Aha, zabił mnie.
Dobra.
Okej, 1-0, nice.
No, nice było.
Lecimy z drugą rundą, widzowie. Ja trochę tutaj zepsułem, że tak to ujmę. Tragicznie jest. Nie chcę jeść tych pączków.
Aj, zabudował mnie.
Dobra, wracamy na HGK. On się tu do mnie przyciąga.
Dobra, raz użyłem grapplera, drugi i trzeci.
Trzy razy.
Trzeci już nie mogę.
Dobra, czyli nie masz użyć grapplera, spoko.
Dobra.
Spamujemy, widzowie. Nie, no jedna pestka, ajajaj. No niestety nie udało mi się.
No miałem z 20 HP chyba.
Wiem, widziałem.
Już.
Okej, widzowie, ostatnia rundka, jeśli przegram, powodzonka.
Powodzonka.
No powiem tak, ogólnie jak sobie graliśmy tak for fun jakiś czas temu, to udawało mi się wygrywać. No ale teraz niestety powiem tak, nie grałem trochę i forma jest o wiele gorsza. Liczmy na to, że się rozgrzeje na tych 1v1'ach i następnie uda mi się po prostu wygrać. Dobra, dostał raz. Domigan! Adża, leży, łatwo. 2-1. Dobra, 3, 2, 1, gaz.
Dobra.
Powodzenia.
Powodzenia.
Dobra, zobaczymy, jak mi się uda teraz, widzowie. Mam ostatnią szansę dosłownie, żeby wyrównać.
Kurde.
Jeśli teraz przegram...
Jest 2-1.
Tak, jest 2-1. Jeśli teraz przegram, no to słabo będzie. I chyba przegram, bo sam się zboksowałem jak rybka.
Ło, spadłem na sam dół.
Dobra, to użyj.
To moje ostatnie użycie grapplera.
To podejdź sobie trochę na piechotę, ja radzę.
Mogę?
Tak, na piechotę w sensie podejdź.
Dobra.
A my tu sobie, widzowie, poczekamy trochę.
Dobra, okej. Spoko.
Ile to ja będę na niego czekał? On mnie kolapsuje.
No to już nie będziesz miał czekać.
Hasta la vista, kurde. Hasta pasta. Lecę sobie na high ground, tak o. Pyk. Się podpinamy. Gdzie ty jesteś, tak z ciekawości?
Tak w środku jakoś.
Jakoś w środku?
Tak.
A, fajnie, że ja cię nie widzę. To niezłe w środku, naprawdę.
Tobie jest łatwiej mnie trafić, a mi niestety trudniej, bo, że tak to ujmę, ty tu jesteś na dole i masz przewagę.
No właśnie masz HGK, a ja ci mogę, dla mnie ciężko jest cię trochę trafić.
No, powiedz to mi, który obija sobie podłoga.
Podłogi mówisz. O kurde.
Ja chyba już grappler 3 razy użyłem, nie wiem. Chyba mi się wydaje, że tak. Zobaczymy.
Dobra.
No i gdzie on jest, widzowie? Ja nie wiem. Ale się wolę wykręcić tutaj. Chyba za mną widziałem budowlę. Zaraz zobaczymy. Ło. Tu on jest, tu gdzieś on jest. Zobaczymy zaraz, czy mi się uda. On tutaj gdzieś sobie chodzi. Wśród moich budowli. No, zaraz się okaże, czy uda mi się wygrać. Kurde, ja z tego skara niewiele mogę zrobić teraz. Pyk, dzień dobry! Dzień dobry państwu!
Wow!
Leżysz, nice!
Ajaj.
Dobra widzowie, jednak mam szansę jeszcze wygrać. Lecimy z ostatecznym pojedynkiem. Dobra, ostatnia runda widzowie, zobaczymy, jak się uda.
Dobra, powodzonka.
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 Po raz ostatni już w tej konkurencji życzymy sobie powodzenia. Zobaczymy, komu się uda wygrać, no. To jest gra o wszystko, widzowie, jak mówię. Nie chcę mieć kariery zepsutej w internecie, więc po prostu muszę to wygrać.
Tak to, o kurczę, ale mnie zepchnął.
Ale no, zepchnąłem.
Dobra, ostatni raz, ostatni muszę się grapplera. Dobra.
No, ty mnie zepchnąłeś, ale ja się zboksowałem i miałeś szansę, żeby mnie rozwalić. Tylko konkretną szansę, żeby mnie rozwalić. Kurde, ale mój aim jest tragiczny. Spamujemy. Kurde, musi jedna pestka przejść chociaż. No, jakim prawem ty do mnie nie trafiłeś przez ścianę? Dostał kraka ma.
Wow.
Gdzie ty jesteś? Nie mam pytań.
Widziałem się.
Ale pierwsze użycie grapplera, powiem tyle. Lecę na HGK.
Dobra, muszę się uleczyć.
I się leczę. Ty też się leczysz potkami.
<laughs> No, tak, tak.
Dobra, zobaczymy widzowie, no. Tu jest bitwa o wszystko.
Wow! No ale spadłem.
Na sam dół?
Tak.
No to powodzenia w schodzeniu. O ty, bambiczku.
No zrzucił mnie!
Ej, kurde.
Leżysz, nice! Widzowie, udało się, brawo ja. Myślałem, że przegram. Gratuluję Najmo pierwszej konkurencji, 1-0 dla mnie. Lecimy teraz chyba na boxfighty.
No. Tak, dokładnie. Dobra, no to zaczynamy.
Okej, widzowie, jesteśmy już na boxfightach, na mapie boxfight.
Powodzenia.
Zobaczymy, jak tu mi pójdzie. Zaraz. Jaką masz pompę, tak z ciekawości?
No taką samą jak ty, złotą.
A dobrze wiedzieć.
Wbijam się od razu.
O kurde. Aha, no i padłem, nice. 1-0. Dobra, widzowie, lecimy, runda druga. Leżysz, nice.
Ojajaj, kurczę, blady.
Boże, ja nic nie mówiłem, bo ja mam teraz takiego tragicznego aima, jak widzowie wam mówiłem. Nie grałem przez długi czas nie grałem, więc na rozgrzeweczkę, jeszcze przed casualkami, które sobie możliwe, że niedługo pogram, for fun.
Też mam aima słabego.
Zobaczymy. Lecimy z kolejną rundą.
Myślę, że będę musiał zrobić te pompki. Jednak.
Jesteś?
Jestem.
Dostał krakma? Leżysz, nice.
Wow!
Chłopie ze spaza, łatwo.
Kurczę.
GG mordo, GG, lecimy, 2-1 jest.
Dobra, jeszcze jedna runda.
Czyżbyś ty mnie pomścił? Zobaczymy. Ło i widzowie, od razu laser taki.
Strzelę.
Nie zgadzam się, nie zgadzam się. Dostał. Dostał kraka. I teraz kto pierwszy zabija? Ja jem rybkę ogólnie.
Też.
Dostał laser, laser, laser na hita. Nie, kurde mać, mogłem spaza wyciągnąć.
Dobra, ale zrobiłem.
Dobra widzowie, lecimy, jest 2-2. Finałowa runda, lecimy.
Jestem ciekawy teraz, kto wygra. Chociaż wątpię, żebym wygrał teraz. Ale zobaczymy.
Okej, widzowie, jest problem. Nie no, przegrałem. Fuck, kurde, nie ogarniam edycji.
Dobra.
Dobra. 3-2, czyli w rundach jest 1-1, tak?
Tak, runda jest 1 i jeszcze jest są wiosna.
Czyli biosy zostały, tak?
Tak, tak.
Dobra, to wychodzimy i lecimy w biosy. Okej, widzowie, jesteśmy sobie już tutaj. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj różnego rodzaju bronie. Zobaczymy, czy mi się uda wygrać. Powiem tak, ja lód mam nawet nie najgorszy, a ty?
No, też mam dobry lód. A mogę wziąć to Migana mitycznego, czy nie?
Tommy Guna szczerze nie wiem, czy nam się opłaca brać, ponieważ jest to, nie oszukujmy się, ale trochę spam broń.
Dobra.
Dobra, no to lecimy, życzę powodzenia.
Powodzenia.
Gdzie jesteś?
W boksie, w boksie.
O, przyleciałeś, widzę na mnie.
No tak, tak. Jakoś wyszło. Wow, wow, wow.
Dostał, widzowie, krakama. Dostał.
Dobra.
Przyładujemy PMA.
Ajajaj!
Aj, wygrał, kurde, mogłem się budować.
Dobra!
Dobra, GG. Lecimy z kolejną rundą. Okej, widzowie, jesteśmy w drugiej rundzie, jak możecie zauważyć. Posiadamy tutaj różne rzeczy. Ja tu mam minigana, więc ja powiem tak, minigana nie używamy. Była umowa, ja umowę dotrzymuję, więc nie używamy, tak?
Ja też mam minigana. Tak, tak, tak. Ja też mam minigana.
Ale ja mam coś, czego ty się kompletnie nie spodziewasz.
Grapplera masz.
Nie, nie mam grapplera.
A, dostał.
Jakim prawem?
<laughs> Dostał.
Jemy, amciu, amciu. No powiem tak, no jego aim jest dzisiaj na zdecydowanie większym poziomie niż ten mój.
Dobra.
Szysz, śmigamy sobie grapplerem.
Nie, moja nie jest taki dobry. O, wiedziałem, mówiłem, że masz grapplera. Jeszcze nie masz.
Ja mówiłem, że nie mam że ja mam minigana. Możesz tak nie spamować, było antykolaps umawiane.
Okej, ale powiedziałem... Wow! Wow! Kurde.
Pyk. Hagiek no, na chillu, widzowie. Odbijamy. I teraz na chillku mogę sobie walnąć splesze. Czyli ulubione leczenie mojego oponenta. Dostał.
Wow. Ajajaj.
O kurde, ale też. Chyba walnę sobie browarka.
To był kolaps.
Ty też mnie raz w sumie skolapsowałeś, więc wiesz. Dobra, ja mam HGK ogólnie, ja się dobrze czuję z tego powodu, nie powiem, że nie. A ty gdzie jesteś?
Postanowiłem wylutować sobie lamę.
Czyli masz spaza, rozumiem, tak?
Nie, nie mam spaza akurat. Chłop, co zrobił?
To dziwne. Bo mi się wydawało, że z lamy zawsze
Tu jest. Walkę, bo cię skolapsuję.
leci w sensie, wiesz co. Spaz. Dostał krakama. Jakim prawem mnie zabiłeś?
Dobra!
Z czego?
<laughs> Złota MP7.
Aha, dobra, widzę, to lecimy z ostatnią. Jesteśmy w boksie. Ja powiem tak, teraz jeśli ja tego nie wygram, no to będzie naprawdę depression. Dobra, to mi się wydaje, że mogę sobie wziąć. Jakby mogę, bo mam. Dobra, takie coś. Zjedzmy sobie teraz.
I lecimy w chłopa grapplerem. Nie ma przebacz.
Wow!
Boksik. Dostał?
Wow!
Leżysz, nice!
Aj, tak, już polecieć.
PM i spas. Proste. Dobra, nice widzowie. 2-1. Zobaczymy, jak mi się uda teraz.
No spas to potężna broń ogólnie.
No. Co ja tu mam teraz, kurde, ciekawego, no. No powiem ci tak, no nie jest lepiej, tyle powiem. Nie jest lepiej. O nie, jaki ja głupi jestem, wydałem niepotrzebnie moje macy.
Ja miałem wziąć grapplera, ale pomyślałem, że zamiast niego wezmę co innego. Jesteś w jedynce, tak, tak. Dobra.
Tak, jestem w jedynce, okej widzowie, lecimy. Ej, kolego! Była umowa antykolapsowania.
Ja ci nie skrasowałem teraz, bo nie spadłeś.
A, ale wiesz, jakbyś skolapsował, to jakbyś wygrał, to by się nie liczyło. Lecimy widzowie w górę, nie boimy się. Twarda bania.
Mogę wziąć tego grapplera. Dobra.
A ty nie masz grapplera.
Nie, bo miałem wziąć, ale pomyślałem, że wezmę sobie za to rybkę.
Ej, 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 co kolapsujesz? Mordeczko. No
Jeden stał. Dobra. Wow, już chciałem do niego pójść.
No niestety. Dostał.
Wow! O nie!
Shiton brachu, nice. Dobra widzowie, 2-2. Tu jest ostateczna runda.
Kurde.
Pompki czy pączki? Możecie obstawić teraz w komentarzach, kto wygra. A my przechodzimy już do ostatniej rundy. A nie, mam spaza jednak, dobra, mam jednak spaza.
A, dobrze wiedzieć.
Już myślałeś, że nie mam.
Słucham?
Już myślałeś, że nie mam.
Nie, już myślałem, że nie mam. Nie masz, nie.
No, jednak nie. A jednak mam. A o dziwo grapplera nie mam w tej rundzie, a ty?
Ja mam.
Aha, okej widzowie, on tutaj sobie rozbija lamę.
Nie trafił mnie, dobra.
I ma jakieś różnego rodzaju bronie podejrzane. Ja tu sobie będę w niego podchodził powoli, że tak ujmę. Skoro gramy antykolapsy, to opłaca się budować do góry, naprawdę. Daszek ci dałem?
Tak, zawsze, ale jakby nie zablokowałeś mnie, tylko na nim stanąłem.
Dobra. No nie no, spamować, spamować będzie teraz, no. Dobra, widzowie, budujemy sobie boksy. Pyk, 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 pyk.
Chodź tutaj. Nie!
Nie!
Dobra!
Nie, dobra, czyli ja jem pączki. Okej, widzowie, na kolejnym odcinku zjem pączki. Gratuluję, GG, piona. A więc jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję, ja się dobrze bawiłem, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie.
Dziękuję, dziękuję.
Pa, pa!
Pa!